Ej, Żuru. Żuru, ty niezwykły, kurwa, nie? Miałeś, kurwa, kupić szlugi, a kupiłeś parówę, kurwa. No. Wiadomo, Pato, ty wolisz ojebać parówę, niż, kurwa, se zajarać, no. No ale no chuj, kurwa. Nie będę się wracał. Teraz to już nie ma sensu, kurwa. Ale parówa zajebista, kurwa. A jeszcze bardziej zajebiste jest to, nie? Tylko przełknę, że gdzie? Gdzie jest, kurwa, koko? <coughs> I bardzo dobrze, że nie palisz, bo kurwa to <coughs> nie służy dobrze na płuca. <coughs> Pozdrawiam ziomeczków i ziomalóweczki, normalnie.